dziewiętnastego marca obchodzimy wspomnienie świętego Józefa z Nazaretu, opiekuna Jezusa Chrystusa i oblubieńca Najświętszej Maryi Panny. Umiłowany Bogu i bliźnim, którego pamiątka kryje się w błogosławieństwie. Podobnym go uczynił świętym w chwale i uczynił go wielkim poprzez strach nieprzyjaciół i na jego słowa dziwy uśmierzył. Uczynił go szlachetnym przed oczyma królów i dał mu rozkazanie przed ludem swoim i pokazał mu chwałę swoją. Uczynił go świętym w wierze i w milczeniu jego oraz wybrał go z całego ludu, bowiem słuchał go i głosu jego i wiódł go w obłok i podał mu obliczenie przykazania i zakon żywota oraz umiejętności. Kiedy Maryja, matka Jezusa, była dana za żonę Józefowi, nim jeszcze zamieszkali razem, poczuła, że stanie się matką za sprawą Ducha Świętego. Wtedy Józef, mąż jej, ponieważ był człowiekiem prawym i nie chciał jej zniesławiać publicznie, postanowił oddalić ją od siebie pokryjomu. Lecz kiedy uczynił to postanowienie, ukazał mu się we śnie anioł pański i powiedział: Józefie, synu Dawida, nie bój się przyjąć do siebie Maryi, małżonki twojej, to bowiem, co się w niej poczęło, pochodzi od Ducha Świętego. Właśnie ona porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on to bowiem uwolni lud swój od jego grzechów. Po Bogu i Najświętszej Maryi Pannie zajmuje święty Józef pierwsze miejsce pośród świętych. Powołanie jego na ziemi, jego stosunek do Jezusa Chrystusa oraz Najświętszej Maryi Panny, jego świętość, wszystko to było czymś odrębnym, nie mogącym iść w porównanie z powołaniem, ze stanowiskiem i świętością innych świętych pańskich. Święty Józef brał żywy udział w radościach i smutkach Najświętszej Panny, on troszczył się o dobro ziemskie swego boskiego wychowańca, on też i we wieczności bytuje przy boku tego, którego na ziemi był opiekunem i żywicielem. Mąż wierny będzie wielce chwalony, a kto jest stróżem swego Pana, ten będzie uwielbiony. Słowa te Pisma Świętego jak najzupełniej odnoszą się do świętego Józefa, bo nigdzie na świecie nie zabrzmią serdeczne imiona Jezus, Maryja, ażeby nie przypadło na trzecim miejscu imienia Józefa. Ewangelia Święta niewiele nam wspomina momentów z życia świętego Józefa. W głównej mierze dowiadujemy się z Pisma Świętego, że Józef, mąż jej, będąc sprawiedliwym, Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział pierwszy, wers dziewiętnasty. Stanowi to pochwałę, jakiej Pismo Święte nikomu innemu nie nadało. Święty Józef narodził się w Betlejem, a pochodził z królewskiego domu Dawida. Ojcowie Kościoła Świętego wszyscy są tego zdania, że święty Józef poprzez szczególny wzgląd Boga wolnym był nawet od grzechu powszedniego.
Józef trudnił się ciesielstwem i to stanowiło całe utrzymanie świętej rodziny. Już w wczesnej młodości złożył ślub czystości. Ojcowie święci dowodzą, jak następuje. Jeżeli Jezus Chrystus powierzył na krzyżu swą już w latach podeszłą matkę niekomu innemu, jak tylko dziewiczemu Janowi, to jakżeby ją w jej młodych latach mógł był powierzyć świętemu Józefowi, gdyby on nie był dziewiczym. Kiedy Józef miał około czterdzieści lat, zarządziła opatrzność boska, że musiał się z czternastoletnią Maryją w świątyni w Jerozolimie zaręczyć. U Żydów istniał zwyczaj, który polegał na tym, że po zaręczynach nie wolno było oblubieńcowi przez dziesięć do dwunastu miesięcy oblubienicy swej widywać, ani też z nią rozmawiać. Jeszcze przed zaślubinami zwiastował Archanioł Gabriel Maryi, że będzie matką Syna Bożego i Maryja poczęła z Ducha Świętego. Po zwiastowaniu udała się Maryja w góry do swojej krewnej Elżbiety i gościła tam przez trzy miesiące. Po powrocie do Nazaretu odbyły się zaślubiny. Józef niebawem spostrzegł, że Maryja jest brzemienną i zachodził w głowę, jak się to stać mogło, ponieważ jej ogromna cnota aż nazbyt była mu znana. Zadręczał się więc bardzo i Maryja z nim, gdyż znała powód jego zmartwienia, ale nie mogła mu faktycznej prawdy wyjawić, nie chcąc uprzedzać woli Bożej. Jakoż Bóg jej nie opuścił, gdy bowiem Józef już potajemnie planował Maryję opuścić, lecz kiedy uczynił to postanowienie, ukazał mu się we śnie anioł pański i powiedział: Józefie, synu Dawida, nie bój się przyjąć do siebie Maryi, małżonki twojej, to bowiem, co się w niej poczęło, pochodzi od Ducha Świętego. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział pierwszy, wers dwudziesty. To widzenie wypełniło Józefa ogromną radością, bowiem dowiedział się, że jego małżonka zostanie matką wyczekiwanego Mesjasza, a on wybranym jest na opiekuna Syna Bożego. Po kilku miesiącach był zmuszony z rozkazu cesarskiego udać się z Maryją do Betlejem, miasta Dawidowego, aby tam dać się zapisać. Tu nie znalazłszy gospody, zmuszony był nocować w stajence, gdzie się narodził Jezus Chrystus, Zbawiciel świata. Maryja i Józef byli pierwszymi, którzy padłszy na kolana, oddali pokłon Zbawicielowi. Pokora jego i uwielbienie były tak wielkie, że nie śmiał się dziecięcia boskiego dotknąć, dopiero gdy ono samo wyciągnęło do niego rączęta, wtedy i Józef wziął je na swe ręce, przycisnął do serca i ucałował. Osiem dni później nastąpiło obrzezanie i Józef nadał dziecięciu imię Jezus, zgodnie z rozkazem anioła. Natomiast czterdzieści dni później był obecnym przy przedstawieniu Jezusa w kościele i usłyszał prorocze słowa Symeona. Oto ten położony jest na zgubę i na podźwignięcie się wielu w narodzie izraelskim i na znak, któremu będą się sprzeciwiać. Twoją zaś duszę przeszyje miecz, aby wyszły na jaw zamysły serc wielu. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział drugi, wers trzydziesty czwarty i trzydziesty piąty.
Od teraz zaczyna się szereg utrapień i dolegliwości. Ucieczka do Egiptu i pobyt tamże w nędzy i biedzie, a kiedy Józef wraca do Nazaretu, zmuszony jest w pocie czoła pracować na wyżywienie świętej rodziny, co dla osoby w tak podeszłym wieku nie było czymś łatwym. Zgubienie Jezusa w Jerozolimie zakrwawiło jego serce i napełniło śmiertelnym strachem, odnalezienie go zaś w świątyni nieopisaną radością. Tu oznajmił Jezus publicznie, że Józef nie jest jego ojcem, bo gdy Maryja ujrzawszy Jezusa pomiędzy doktorami i świadomymi Pisma rzekła: Synu, cóżeś nam uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie, a on rzekł do nich: czemuście mnie szukali? Czyż nie wiedzieliście, że byłem zajęty sprawami mego ojca? Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział drugi, wers czterdziesty ósmy i czterdziesty dziewiąty. Od momentu tej pielgrzymki do świątyni Biblia nic o Józefie już nie wspomina, a co wiemy, to doszło do nas przez podania. Józef żył jeszcze przez około trzydzieści lat od momentu narodzenia Jezusa. Po powrocie z Egiptu żył w Nazarecie i jedynie oddawał się staraniu o utrzymanie świętej rodziny. Że Jezus mu w rzemiośle pomagał, to nie budzi żadnych wątpliwości, bo ciężko sobie wyobrazić, aby się obojętnie ciężkiej pracy swego żywiciela miał przypatrywać. Kiedy Jezus miał publicznie wystąpić jako nauczyciel, skończył się czas opieki dla świętego Józefa, a nadszedł czas wynagrodzenia za sumienne wykonywanie od Boga powierzonego mu urzędu. Natomiast ostatnie miesiące życia Józefa były najpiękniejsze, bo go pielęgnowali sam Jezus i Maryja. W ostatniej godzinie zapewniał go Jezus: ja jestem powstanie i życie, kto wierzy względem mnie, choćby i umarł, ożyje. Ewangelia według świętego Jana, rozdział jedenasty, wers dwudziesty piąty. Śmierć jego była spokojnym zaśnięciem, stąd też święty Józef do dziś uznawany jest za patrona konających. Niezliczone cuda są dowodem jego potęgi w niebie i miłości, jaką otacza tych, którzy go z ufnością i wiarą wzywają. Z tego też powodu w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym papież Pius dziewiąty ogłosił go patronem całego Kościoła katolickiego. Nauka moralna. Święty Józef jeszcze na ziemi dostąpił szczęścia, że mógł ze Zbawicielem obcować, piastować go, a nawet był jego opiekunem, czyli zastępował samego Boga Ojca. W takiej łasce będący święty ma też u Boga wiele znaczenia i może u Jezusa wszystko wyprosić. Jezus tu na ziemi był mu posłusznym i kochał go, czyżby teraz w niebie miało się to odmienić? Święta Teresa pisała: obrałam sobie świętego Józefa za swego patrona i do niego się uciekam we wszystkich sprawach. Nie przypominam sobie, abym kiedykolwiek Boga przez jego przyczynę o coś prosiła, a później nie została wysłuchana. Nie znałam też ani jednego czciciela świętego Józefa, który by w cnotach nie robił znacznych postępów. Jego przyczyna u Boga jest cudowną dla każdego, który się do niego z ufnością udaje.
Bóg nadał innym świętym moc przybywania nam z pomocą w niektórych przypadkach, święty Józef ma zaś moc, by we wszystkich stosunkach życia naszego nam dopomóc. Mianowicie powinniśmy wzywać świętego Józefa jako patrona konających, aby nam wyprosił śmierć pomyślną oraz lekkie skonanie. Miejmy często na ustach owe słodkie imiona: Jezus, Maryja, Józef. Postanowił go panem domu swego i książęciem wszystkiej dzierżawy swojej. Księga Psalmów, rozdział sto czwarty, wers dwudziesty pierwszy. Modlitwa za wstawiennictwem świętego Józefa. Prosimy Cię, Panie, abyśmy przez zasługi oblubieńca Twej Najświętszej Rodzicielki pomocy doznali, iżbyśmy, czego my sami uprosić nie możemy, za jego przyczyną otrzymali. Przez Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Amen.